Trochę tu straszno. Dotarliśmy wreszcie do hitlerowskiego obozu w Sławięcicach i Blachowni Śląskiej. Ach, obóz żydowski napisali tutaj. O, nie wiem, proszę Państwa, czy to tak jest. Czy to tak było? Obóz żydowski. Kiedy ta tablica została umieszczona? Ujazd. Tutaj mamy napis taki. W związku z akcją likwidacji gett i żydowskich obozów pracy 1 kwietnia 1944 roku żydowski obóz, jeszcze raz tu się to powtarza, no nie wiem, proszę Państwa, ja mam to inaczej w pamięci. Obóz pracy w Blachowni Sławięcicach wcielono do obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau. Stał się on jednym z podobozów KL Blechhammer i KL Blechhammer jako filia KL Auschwitz i KL Birkenau, ale czy te są wiarygodne, te tablice? Dzisiaj, w 2016 roku, kiedy Żydzi wmawiają nam, że tylko oni byli przez Niemców tłamszeni, a Polacy nie, to jest absolutna nieprawda. Krematorium. Tak to wygląda. To na internecie można znaleźć. Po niemiecku i po angielsku napisy. Ale czy to nie jest, proszę Państwa, znowu to, co mamy do czynienia w KL Auschwitz, że był to niemiecki obóz zagłady i pracy przymusowej dla Polaków, KL Auschwitz, natomiast KL Birkenau był obozem zagłady Żydów, niemieckim obozem zagłady Żydów. Tutaj taki <clears throat> jednoosobowa bunkier strzelniczy. Jesteśmy tu zupełnie sami, aż strach. Po prostu strach. Nie ma podanych tu żadnych danych na tej tablicy, ani tutaj. Ile osób zginęło tutaj w KL Blechhammer, w niemieckim obozie.
Straszny, jaki dojazd, proszę Państwa, przez las. Zniszczone. Nawet to nie jest zabezpieczone w takim stanie. Czyżby to znowu miało ulec takie miejsce strasznej kaźni, miało ulec takiemu zniszczeniu, żeby odeszło w niepamięć. A Niemcy, właśnie słyszałam w radio wiadomości, że miało być głosowane z inicjatywy Petru Żyda Wrocławskiego ustawa o mniejszościach i na siłę ci Żydzi chcą wmówić Polakom, że Ślązacy są mniejszością. Tu nie ma żadnych Ślązaków, tu są po prostu na Opolszczyźnie mniejszość niemiecka z pieniędzmi wielkimi rządowymi z Berlina wchodzi i miesza, i miesza, i miesza. To po to Polacy oddali tyle krwi, żeby wyzwolić się z okupacji niemieckiej w II wojnie światowej, którą napaścią Niemcy rozpoczęli, napaścią na Polskę 1 września 1939 roku, mimo traktatów pokojowych ważnych wtedy. Tu jest jeszcze jeden taki bunkier jednoosobowy, strzelniczy, czyli musiały się tu straszne rzeczy dziać, o których milczy się, bo nie pozwalają nam obcy, czyli Niemcy i Żydzi, mówić o tych sprawach, badać tych dokumentów. Jadąc tą drogą, leżą wzdłuż takie właśnie umocnienia, które znawca tematu Dariusz Kwiecień, pozdrawiam pana Dariusza bardzo serdecznie. Prosiłam, żeby kiedyś i o tym obozie opowiedział KL Blechhammer, ale pan Dariusz Kwiecień koncentruje się na obozie Riese w tamtych terenach. A to, co mi się udało wyczytać w internecie, między dezinformacjami, bo jest ich pełno, to to, że to był pierwszy, przed zbudowaniem przez Niemców KL Auschwitz, już ten obóz był zbudowany. I więźniowie w zakładach pracowali na rzecz niemieckich koncernów IG Farben i Osram oraz żydowskiego banku JP Morgan. I jest to, zdaje się, największy bank amerykański w tej chwili.